Nocna Ściema 2012, ze mną jest Michał Bieliński, prezes Stowarzyszenia SFX oraz organizator i pomysłodawca Nocnej Ściemy. Skąd pomysł na tego typu imprezę w Koszalinie?
Nocna Ściema jest biegiem na dystansie i maratonu, i półmaratonu. Odbywa się w dość nietypowej scenerii, gdyż odbywa się w nocy. Startujemy o godzinie 2, a celem tej imprezy, czy ciekawostką, którą przedstawia ta impreza, jest to, że odbywa się wtedy, kiedy zmieniamy czas z letniego na zimowy. A więc o godzinie 3, kiedy już jesteśmy godzinę w trakcie biegu, zmieniamy czas z powrotem na drugą, przez co mamy szansę raz, że ustanowić niesamowite wyniki, liczące powiedzmy kilkanaście minut w półmaratonie i poniżej 2 godzin w maratonie, co oznacza, że są to rekordy świata na tych dystansach.
Skąd pomysł na zorganizowanie takiego eventu w Koszalinie? Bo to chyba jest dość niekonwencjonalny bieg i chyba niespotykany nie tylko w Polsce, ale i w wielu krajach innych.
Prawdopodobnie jest to jedyny na świecie tego rodzaju bieg, a wpadłem na ten pomysł biegnąc w Dębnie jesienny maraton w 2010 roku i wtedy zaświtała mi taka myśl, żeby wykorzystać zmianę czasu do tego, aby móc pobijać rekordy świata i przede wszystkim przyciągnąć ludzi do biegania nocą, żeby to była ciekawa impreza i żeby to nie była impreza typowa, taka jak wszystkie inne, żeby czymś się wyróżniła i była bardzo charakterystyczna.
Tegoroczna edycja to jest druga Nocnej Ściemy. Czy czymś różni się ona od tej zeszłorocznej, która odbyła się 2011 roku?
Przede wszystkim jest to zdecydowanie większa impreza. Impreza nam się mocno rozrosła. Koszalin zresztą w zeszłym roku stał się kolejnym miastem w Polsce, które ma swój maraton, prawdziwy bieg maratoński. W tym roku na starcie stanęło prawie 2 razy tyle uczestników, co za pierwszym razem. To też sprawiło nam, powiedzmy, raz, że niespodziankę bardzo sympatyczną, a drugie, że musieliśmy logistycznie zdecydowanie bardziej się do tego przygotować i znacznie lepiej zabezpieczyć i trasę, i teren, i przede wszystkim zadbać o zdrowie i bezpieczeństwo wszystkich uczestników.
Jak przebiega trasa? Jaki jest poziom jej trudności?
Trasa przebiega ulicami Koszalina, ale start i cała pętla prowadzi za każdym razem przez Stadion Bałtyk. Biegniemy ulicami m.in. Stawisińskiego, Modrzejewskiej, część Połczyńskiej, główną ulicą Zwycięstwa. Trasa w Koszalinie tak by się wydawać mogło, że jest generalnie płaska, ale niestety pozory mylą i Koszalin jest miastem, w którym bardzo ciężko przygotować trasę łatwą dla biegaczy. Dlatego jest tutaj naprawdę sporo podbiegów i zbiegów, co na pewno sprawia trudność biegaczom. Choć wszyscy mówią, że jak ściema, to ściema, więc nie przerażają się tym i kontynuują swój bieg do samego końca.
Czy jest jakiś podział na kategorie?
Tak, przewidzieliśmy nagrody i pamiątki dla wszystkich uczestników, którzy ukończą swój bieg w kategoriach wiekowych rozgraniczonych co 5 lat i wśród kobiet, i wśród mężczyzn. Dlatego tak naprawdę na podium mogłoby się znaleźć, jeśli by dopisało, jeśli byśmy mieli obsadzenie wszystkich kategorii, nawet 150 osób.
W ubiegłym roku było o połowę mniej uczestników niż w tym roku. To wynika z tego, że ubiegłoroczna impreza odniosła wielki sukces, czy po prostu ludzie chętniej uprawiają sport?
Jedno i drugie. Pierwsza impreza okazała się wielkim sukcesem i też dla nas było zaskoczeniem, że tak dużo osób chce biegać w nocy, w tak niekonwencjonalnym czasie przed Świętem Zmarłych, kiedy nie każdy może dotrzeć na start właśnie w Koszalinie. Tym bardziej, że jedynie 20% biegaczy pochodzi z Koszalina. Pozostali uczestnicy są naprawdę z całej Polski i spoza Polski, gdyż mamy uczestników i z Niemiec, i z Ukrainy, i z Litwy, także jest to bieg międzynarodowy. Myślę, że widać to, że jest to impreza przygotowana na naprawdę profesjonalnym poziomie, jak przystało na naprawdę duży i poważny bieg.
Przewidziana trzecia edycja Nocnej Ściemy, czyli już coś na ten temat wiadomo?
Oczywiście Nocna Ściema, czyli trzecia nasza <laughs> wersja biegu, pojawi się już w 2013 roku, w ostatni weekend października.
Pani Magdalena jest jedyną uczestniczką Nocnej Ściemy, która postanowiła wziąć udział w półmaratonie ze swoim pupilem. Jak brzmi imię pieska?
To jest Seli.
Skąd w ogóle pomysł, aby Seli wzięła udział w półmaratonie? To jest wasz debiut, czy...
Jej to jest trzeci bieg, trzeci półmaraton oficjalnie na zawodach, a biegamy od półtora roku, znaczy biegam z nią, bo ona ma 2 lata dopiero, od półtora roku. Najpierw zaczęło się od tego, że dla bezpieczeństwa. Marzyłam o tym, żeby mieć psa, a teraz to jest moja przyjaciółka na drogach.
Wojtek Wejnar, uczestnik półmaratonu tegorocznej Nocnej Ściemy. Jak się pan czuje po przebiegnięciu 21 km?
No teraz już bardzo dobrze, ale zaraz po mecie było tak nieciekawie przez chwilę, ale jestem zadowolony z wyniku, jaki już zyskałem. Jest bardzo dobrze.
Dlaczego nie ciekawie?
No jakoś tak za bardzo przyswaniaczyłem, że tak powiem, na tą trasę, bo wcześniej biegałem raczej maratony, znaczy w sumie jeden maraton, ale i pomyślałem, co to półmaraton, ale noc, mróz robi swoje i ostatnia pętla po prostu była dość koszmarna, ale jakoś ją przebiegłem, nawet z przyzwoitym tempem i dobiegłem na metę.
A jak oceniasz organizację i generalnie jaki nastrój panuje tutaj?
No, bardzo ciekawy, w ogóle sam pomysł imprezy jest bardzo ciekawy, otoczka jest bardzo fajna, a organizacja też jest dobra. O.
Długo przygotowywałeś się do startu?
Biegam ogólnie od 3 lat, od 16 roku życia biegam. Do tego startu przygotowywałem się tak w sumie w kratkę, przez wakacje trochę mniej, ale od początku roku akademickiego zacząłem się przygotowywać, tak od 1 października, już poważnie, 3 biegi w tygodniu i treningi regularne.
Miałeś jakieś wcześniejsze osiągnięcia w bieganiu?
Dopiero był mój debiut w maratonie w kwietniu tego roku, w maratonie Dębno, to jest mój pierwszy półmaraton. Jeszcze startowałem w Sidwinie w maratonie rowerowym, tak zmieszam trochę tę konkurencję.
A jaki wynik osiągnąłeś w Dębnie?
W Dębnie 3:57 na maratonie.
Występ w Nocnej Ściemie, jak oceniasz?
No, dość pozytywnie. Tak mniej więcej jak planowałem.
Ze mną jest Artur Pelo, zwycięzca półmaratonu na dystansie 21 km.
No nie udało się pobić rekordu zeszłorocznego, który wynosił około 8 minut i 36.
Godzina 8:36 prawdopodobnie.
Jak się pan czuje? Jest pan zadowolony z tego wyniku?
To jest mój najgorszy wynik w półmaratonie, a też to było spowodowane tym, że po przebiegnięciu 5,5 km zaczęła mi boleć lewa łydka. Prawdopodobnie nie dogrzałem się i już musiałem uważać, bo już czasami mnie brał skurcz, także musiałem asekuracyjnie biec.
Gdyby nie ta kontuzja, to byłoby lepiej.
Znaczy, byłoby lepiej, ale do rekordu nie, bo dopiero od niedawna zacząłem normalnie trenować, ponieważ wróciłem do wojska, no i tam są możliwości trenowania, bo w cywilu jednak było ciężko, 3 prace fizyczne wykonywałem, także nie było szans. Próbowałem, ale to ciągle były kontuzje. Co troszeczkę potrenowałem, jakiś start, kontuzja, także nie było sensu trenować, tylko dla siebie takie biegania. A teraz jak już wróciłem do wojska, no to już chcę zacząć na nowo i może się uda wrócić do tych lat biegowych z przeszłości.
Czy w zeszłym roku próbował pan swoich sił w Nocnej Ściemie, czy to jest pierwszy raz?
To jest pierwszy raz. Ogólnie biegałem maratony bardziej komercyjne w Polsce. Byłem zwycięzcą maratonu warszawskiego, 3 razy czwarty w Mistrzostwach Polski, zwycięzca maratonu lęborskiego, trzykrotny zresztą rekordzistą tej trasy, zwycięzca maratonu toruńskiego, wielokrotny mistrz Wojska Polskiego na różnych dystansach. Także jak biegałem w wojsku, no to było bieganie na poziomie, a niestety jak w cywilu przez 8 lat byłem, no to to bieganie kulało.
Z tego, co udało mi się dowiedzieć, wszyscy uczestnicy dostali już zaproszenie na przyszły rok. Zamierza pan wziąć udział w przyszłym roku?
No zobaczymy, jak na drugi rok będę lepiej biegał, no to zależy od tego, czy nie będzie to kolidowało z wojskowymi zawodami, bo najpierw muszę startować dla wojska, a później cywilne zawody. Chciałem jeszcze podziękować organizatorom za tak wspaniałą imprezę i oko naprawdę się cieszy, jak widzi tyle ludzi biegających w nocy, szczególnie w nocy. Także jestem bardzo z tego zadowolony, że coraz więcej ludzi biega i gratulacje dla organizatorów.
Jacek Dąbrowski, pierwszy Polak, który ukończył maraton Nocna Ściema. Jak wrażenia po biegu?
No bardzo pozytywne. No miałem obawy co do tego biegu, bo godzina, temperatura, ale mimo wszystko jestem zadowolony. No bardzo przyjemny bieg. Mimo tych 8 kółek, dublowanie zawodników, no troszeczkę się bałem, że będzie źle, ale naprawdę wspaniały bieg.
To jest pana debiut w Nocnej Ściemie, czy rok temu już próbował pan swoich sił?
Debiut. To jest mój debiut w Nocnej Ściemie.
Pan jest zawodowym biegaczem, czy tak raczej amatorsko pan podchodzi do tego?
Amatorsko. Amatorsko, amatorsko. Po 8-10 godzin się pracuje dziennie jako spawacz, a to takie moje hobby.
Liczył pan na taki dobry wynik?
2 tygodnie temu biegłem Poznań i myślałem, że będzie tak o 2-3 minuty gorzej, ale pobiegłem o 30 sekund gorzej niż w Poznaniu, także nie jest tak źle. 2:41:50 to myślę, że jest zadowalający wynik.